Minęła szesnasta w T V N dwadzieścia cztery, czas na fakty po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Energetyczny gigant rośnie w siłę i rośnie w siłę jego twórca i obie te kwestie są przedmiotem wielu pytań stawianych nie tylko przez opozycję. Daniel Obajtek z chwilą formalnego dopięcia fuzji Orlenu i Lotosu ogłasza przyspieszenie kolejnego przejęcia. Polskie górnictwo naftowe i gazownictwo wkrótce dołączy do tego imperium, a stojący na jego czele prezes Obajtek wyrasta na jedną z najbardziej wpływowych osób w obozie PiS i nie waha się z tej pozycji korzystać. Katarzyna Kowalska. To jeszcze w uzupełnieniu wątku zasygnalizowanego przed chwilą w materiale biznesowy partner Orlenu, prezes węgierskiego koncernu MOL, ścigany nakazem aresztowania za skorumpowanie premiera Chorwacji. To potwierdziła Wirtualna Polska, opisuje Szymon Jadczak i od niego teraz więcej szczegółów. I kolejne tematy u nas nie tylko dla powstańców warszawskich. To sprawa bolesna, choć to właśnie oni głośno mówią o oburzeniu, o niegodziwości i o bezprawiu. Sprawa zadośćuczynienia dla Anny Jakubowskiej, pseudonim Paulinka. dziewięć milionów złotych zasądzone za lata cierpienia w stalinowskim więzieniu dla prokuratora generalnego to zdecydowanie za dużo. Sąd apelacyjny w Warszawie miał dziś zająć się tą sprawą, a dlaczego musi się zająć Sąd Najwyższy? O tym Maria Bilińska. To pionierska operacja, sukces lekarzy z Brazylii i Wielkiej Brytanii przy nieocenionym wsparciu nowoczesnych technologii. Stuosobowy zespół przez niemal trzydzieści godzin pracował nad rozdzieleniem połączonych mózgami braci syjamskich. Chłopcy po raz pierwszy w swoim ponad trzyletnim życiu mogli spojrzeć sobie w oczy. Marta Warchoł. Może i senior, ale skutecznie potrafił obronić swój sklep przed złodziejami. Taką mamy dla Państwa teraz historię z Kalifornii. Osiemdziesięciolatek zauważył na monitoringu grupę podejrzanych uzbrojonych osób, błyskawicznie ukrył się w strategicznym miejscu i zdołał postrzelić jednego z czwórki napastników. Spłoszeni bandyci uciekli. Ostatecznie jednak policji udało się ich aresztować. W Karolinie Południowej, w mieście Greenville, też z cyklu Wizyta nieproszonych gości. Spotkanie oko w oko z niedźwiedziem. Właściciel I takie są fakty po południu we wtorek. Wkrótce u nas dodatek do węgla w Senackiej Komisji, a dodatek do innych paliw w rządowych planach. Jaka pomoc na trudną zimę? I a propos pieniędzy, czy resort sprawiedliwości płaci ochotnikom za spotkania z ministrem? Stawka podobno całkiem spora. Szczegóły i więcej tematów już za chwilę. Proszę koniecznie z nami zostać.